I said the Joker is a wanted man. It makes a way all across the land. I see him sifting through the sand. So I tell you all the story about the Joker and the thief in the night.
Heja! Ludzie i ludziska! Z tej strony Recek i witam was w kolejnym odcinku z serii Colin McRae Dirt 2. I ostatnio udało nam się ukończyć X Games Azja na poziomie brutalnym. Niestety dzisiaj nie dostałem żadnego wyzwania, także praktycznie mam dzisiaj wolną rękę, więc robię co chcę. A dzisiaj skorzystam z okazji. O tak, 300 tysięcy zdobyliśmy. 543 tysiące! Jezus Maria, ile kasiory, co ja z tym zrobię? No nie wiem. Skorzystam dzisiaj z okazji i najzwyczajniej w świecie zrobię taki myk, że polecimy sobie do LA. Wyścig, Marina, wersja ze skocznią, 3 okrążenia, okej, 11 tysięcy. Ale już na poziomie poważnym, co by nie było. I tak, samochód, jaki weźmiemy samochód? Lancer 9 się spisał świetnie. Subarak, no nie wiem. Nissanek też by mógł być spoko. Subaru grupy N, nie wiem, nie wiem. Zastanówmy się, chociaż... Nie no, może weźmy coś, co nieźle przyspiesza. Może tym razem... A jest coś, co ma jeszcze lepsze przyspieszenie? Od Colin R4. Aha, okej. Colin R4 generalnie ma najlepsze przyspieszenie. Subaru ma też całkiem dobre. I dobra, weźmy Subaru, a co się będę szczypał? Zapłaciłem za nią... Zapłaciłem za ten samochód duże pieniądze, także trochę głupio by było teraz nim nie jeździć, czyż nie? Okej, oczywiście jak zwykle startujemy na samym końcu stawki.
Hej, stary, to LA. Będziesz jeździć po piachu i asfalcie, więc uważaj. Albo utrzymasz przyczepność, albo wpadniesz w poślizg. Wow, Katie aż się pali do akcji.
Aha, jasne. Kolejny jakże ironiczny komentarz. O, że ma ogień na samochodzie, no to znaczy się, że się musi palić do rywalizacji. O mój Boże! Jestem taki kreatywny, ała. Już się zaczyna obijanie w samochodu przeciwników. Oczywiście, jak zawsze, bo czemu by nie? No i dobrze, o! I generalnie LA to wam powiem, że to jest ostatnia dostępna lokacja w Dircie 2. Już kolejnych nie będziemy odkrywać. Także już nie będziemy musieli czekać na to, że odblokuje nam się kolejna lokacja, że nie będziemy musieli się nieźle niecierpliwić.
Ej, stary! Spokojnie.
Ja, niby spokojnie, ale tutaj z drugiej strony no wypadałoby się jednak przebić na tą pierwszą pozycję, nie?
O, już i znalazłem nawet okazję, żeby to zrobić, tylko niestety szybko ją zaprzepaściłem. <laughs> Ha, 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 ha! Teraz moja kolej. Dobra, trzecie miejsce, nie jest źle. Generalnie to wam powiem, że za LA tak średnio przepadam, bo niby taka fajna, klimatyczna miejscówka, niby świadcząca o tym, że to jest duża rzecz, to co tutaj jest ogólnie i lekkie uszkodzenie koła już złapałem. Także nie jest dobrze, a to dopiero pierwsze okrążenie tego wyścigu. Więc nie wiem, jak się ta rywalizacja może w sumie potoczyć. Dobrze przynajmniej, że nie zapomniałem, jak się jeździ.
Dobrze jeździsz, Dave.
Staram się.
Okej, wyskok. Wow, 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 ała, ała, ała. Dobra, nie. Musiałem po prostu skorzystać z tego flashbacku, bo straciłem panowanie nad moim Subarakiem. I dobra, może teraz postaram się wykonać ten skok nieco lepiej niż poprzednio i...
Wybacz, Dave, wszystko z tobą w porządku?
O... Dobra, i udało nam się przebić na pierwszą pozycję.
Dobra robota, nieźle prowadzisz.
Dave mnie trochę tam wybił. Jezu, wszyscy mnie wybijacie z rytmu normalnie. W sensie z rytmu mówienia, z mojego słowotoku. Mnie wybijacie wszyscy. Jesteście bezczelni, wiecie? Ja nie będę czegoś takiego doceniał. W żadnym wypadku. Choćby nie wiem, co się miało stać. Nie docenię tego, że mi się przerywa w taki paskudny i jakże niekulturalny sposób. Zatem jedyne, co muszę zrobić, to wygrać po prostu. I udowodnić im, że takie przerywanie komuś i wchodzenie komuś takie w słowo to nie jest dobra rzecz. I w ten sposób myślę, że nauczę wszystkich kultury i świat będzie znacznie lepszy. Ach, te moje ambicje. Boże, naprawdę, nie ma nic po prostu lepszego niż to, że ludzie sobie nie przerywają właśnie mówienia poszczególnych zdań, swoich wypowiedzi. Trochę mi nie wyszedł teraz ten zakręt tutaj, ale na szczęście nie straciłem jeszcze mojego prowadzenia, ale chyba to się zaraz stanie. Bo zaczynają się jakieś dziwne rzeczy dziać. Mogłem wziąć Lancera! Sniff, sniff. Ale okej. Coś mogę powiedzieć w sumie? Poza tym, że cały czas ktoś mi siedzi na gonie, to w sumie chyba nie.
Szybciej bym jechał na rowerze mojej siostry.
Dave, coś się stało? Czyżby Dave Mirra został właśnie wyeliminowany? Taka mała sugestia? Jesus! Ty! Rzeczywiście? Dave Mirra ma ponad okrążenie straty. O, wow, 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 wow! Co to było, ja się pytam. Dobra, a może teraz coś? No, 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 no! Dobra, udało się opanować. Tyle dobrego przynajmniej. Kurczę, no, tak patrzę i trochę skillami generalnie jakby było. Nie no, będę musiał coś z tym zrobić i nie wiem. Nie no, raczej nie zniżę, raczej nie obniżę poziomu, żeby tylko mieć większe szanse na zwycięstwo. Bo jak całą serię ciągnę na poziomie poważnym, to raczej głupio by było teraz tak nagle obniżać na taki zwyczajny czy inny poziom.
Kurczę, no nie wiem, co się teraz ze mną dzieje. Ale jeszcze tak jakby trochę mniej skillowo. Nie wiem, czy to wina samochodu, czy to moja wina? Nie wiem, nawet się nie zastanawiam nad tym, szczerze powiedziawszy. I generalnie odnoszę wrażenie, że tak cały czas powtarzam tak naprawdę te same zwroty, te same słowa.
Ludzie, już po mnie.
O, a Dave został już teraz naprawdę wyeliminowany. O, biedaczyna, tak bardzo mu współczuję. Haha, żartowałem, he, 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 he. Jestem tak bardzo nieczułą świnią i teraz pewnie dacie wszyscy mi łapki w dół. Ale dobra, przynajmniej... Muszę przestać koniecznie powtarzać słowo dobra. Są może jakieś zamienniki do tego słowa? Wiem, że jest okej, ale no nie wiem, no tak mi to tak średnio pasuje, bo to też jednak trochę nadużyłam tego stwierdzenia, że okej. Poczekajcie, jest dobra, jest okej, jest jeszcze w porządku. Jest jeszcze ewentualnie... Pomyśl... Albo później się nad tym zastanowię. Na razie to się zastanowię nad tym, co tu zrobić, żeby wygrać. I 2500 pedeków za używanie flashbacków, co jest co najmniej ciekawe. A ciekawe, czy jest jakaś nagroda za nieużywanie przez jakiś ciąg wyścigów w ogóle flashbacków. Chociaż nie, bo ja bym ją już w sumie dostał. Kurczę, generalnie to wykorzystałem wszystkie flashbacki. Można powiedzieć, że praktycznie był jeden flashback na okrążenie. Kurczę, no to naprawdę dobrze nie świadczy o mnie teraz. To jest... Powiem wam otwarcie, że to jest bardzo złe w moim przypadku. O, o, o!
To już koniec.
No niby pierwsze miejsce, ale jestem strasznie poobijany.
To było niesamowite!
No właśnie, to nie było niesamowite, to było... Powiem otwarcie, że to nie było jakoś takie najlepsze w moim... To nie był po prostu mój najlepszy wyścig, tak powiem może lepiej. Ale przynajmniej jest doświadczenie jakieś. Jesteśmy w połowie drogi do kolejnego poziomu, już 20.
Świetny wyścig. Cieszę się z twojej wygranej.
Nie, nie cieszy się z moim wygranej. Nie cieszy się z mojej wygranej, bo cię tam nawet nie było. Hehe.
A może ty i ja staniemy do wyzwania 1 na 1?
Nie wiem, zastanowię się. A generalnie... Tak. X Games America. Nie wiadomo jeszcze, od którego poziomu to jest. Ale myślę, że się niedługo przekonamy. I dobra, może tymi kwalifikacjami się zajmijmy może. Raid, Rally Cross, Land Rush, rajd terenowy, rajd samotników, Utah, Maroko, Chiny. Ale to bym potrzebował licencji All Star. Ej, no właśnie, może wiecie co? Może wskoczymy już na wyższy poziom, na poziom All Star. Wyścig Yuyong w obu wersjach. 21 tysięcy pedeków.
I dobra, będę musiał kupić...
Udało ci się. Jesteś na najlepszej drodze, żeby stać się następną supergwiazdą. Masz dość talentu, by dostać się do najwyższej ligi wyścigów. Na tym ostatnim szczeblu rywalizacji będziesz się ścigać wyłącznie z najlepszymi kierowcami w najbardziej podrasowanych samochodach wyścigowych, więc musisz wydać trochę kasy na podciągnięcie twoich.
Tak, ale nie chcę podciągać tego Lancera, bo on widzę, że tutaj ma niezbyt fajne statystyki. Lancer, no niby ma fajne. Subaru jakie statystyki, proszę ja was. A tu grupy N, no też naprawdę dobre. Tutaj Lancer też. Nissan już odstaje trochę. Jezu! Subarak tu się wydaje najlepszą opcją. Właśnie Subaru WRX STI. A wybierzmy go sobie i weźmy udział w rajdzie samotników. Fakt, zajmie nam to trochę czasu, ale myślę, że dla kwalifikacji warto to będzie zrobić. Okej, mamy... Nie no, w sumie konkurencja prawie ta sama, chociaż...
Hej, stary, oto Chiny.
Nie wiem, nie będę się wypowiadał.
To zupełnie inny świat.
No i okej. Tanner Foust, okej, fajnie, fajnie. I akurat jestem tuż za nim. To się nazywa dopiero fart. Ale dobra, czy rajd samotników na poziomie poważnym będzie się różnił, na stopniu profesjonalnym będzie się różnił od tego, co mamy tutaj teraz? Nie wiem, dlatego się przekonamy za chwilę. I okej, no kurczę, widzę, że tutaj jest już takie solidne uczucie prędkości, że jednak czuć te wszystkie modyfikacje, jakie zostały wprowadzone do mojego samochodu. No rzeczywiście, autko dostało tak trochę kopa. Ale czy to się odbije pozytywnie na moim pojeździe? Nie mam pojęcia. W sensie tyle co na moim pojeździe, co na moich wynikach, czy to się odbije pozytywnie. Chociaż z drugiej strony rajdy samotników to wiecie, że mi... Ej, dokładnie w tym samym momencie parę odcinków temu to chyba odstawiłem takiego fikoka. Czy to nie było nawet w ostatnim odcinku? Nie wiem, nie pamiętam już tak dokładnie. Ale wiem, że była tutaj taka dziwna akcja. No chyba nawet... No, to był... Ostatni odcinek był właśnie X Games w Azji. Jechałem właśnie też z Subarakiem i... No właśnie. Pamiętam już dokładnie, że właśnie w tym momencie odstawiłem efektowną beczkę.
Ale napięty ten wyścig.
A tam napięty. Napięty to będzie dopiero jak cię wyprzedzę. O, tak jak teraz. Ha! O! Co, stawiasz się? Stawiasz się? Wiesz co, Tanner? Zaraz możesz tą rywalizację zakończyć, jak mi nie ustąpisz. Fakt faktem ustąpiłeś mi, ale dla formalności wolę ci przekazać tę informację, żeby ona dotarła do twojej świadomości, po to, abyś nie mógł mnie wyprzedzić teraz. Gdyż tak czy strach i cię dogonię i ponownie wyprzedzę, a nawet jeśli ty mnie znowu dogonisz, to będziemy tak się wyprzedzać w kółko i w kółko i w kółko.
I ogólnie to nie wiem, na której pozycji jestem, gdyż przejechałem pierwszy punkt kontrolny i nawet nie zwróciłem uwagi na sytuację, jak tutaj się sytuacja prezentuje. O, o. Ktoś tam widzę, że zaliczył małą kraksę, bo leżały jakieś części samochodu. Tak biedne. Leżały sobie i czekały na swojego właściciela, czy po nie łaskawie wróci. 13 sekund! Jesus! Zaliczyłem efektowną 360. Jesus! Ale pewnie i tak będę miał jeszcze większą przewagę na kolejnym punkcie kontrolnym. Jesus! Dlaczego ja cały czas powtarzam słowo Jesus? Jesus! Okej. To jest ewidentnie znak, że przestałem się skupiać na jeździe, bo ponownie już po raz drugi w tym wyścigu mam lekkie uszkodzenie koła. Dobra, to generalnie mówię wam otwarcie, że nie jest dobry znak i... Wow, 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 wow! Co to się stało? Da fuck się dzieje, seriously! No dobra, może pojedźmy trochę spokojniej przez ten oto gardło. Górskie gardło, tak można powiedzieć. Żeby tak było wszystko jasne i zrozumiałe. Kolejny punkt kontrolny i... 13 sekund 37 setnych. Wow, takie lit, normalnie? Co ja robię? Ej, seriously, co ja robię? Co ja robię? What the fuck, co ja naprawdę robię? Przez kawałek trasy pojechałem w ogóle po bezdrożach, w ogóle jakiś. Teraz jeszcze, żeby było śmieszniej, to odwaliłem beczkę na polu różowym, potem jeszcze poprawiłem to wyskokiem kolejnym. Tanner Foust mnie wyprzedził. Dostałem trochę expa za lekkie uszkodzenie silnika. Wow! To, co się tu stało, to jest doprawdy naprawdę dziwna sytuacja. O, jeszcze wodę zaliczę. O, w ogóle teraz się już zatrzymałem. Dobra, gdzie jest mój samochód, że tak ładnie spytam? Tu jest. Okej. Jesus, co ja zrobiłem właśnie? Co się ze mną dzieje? Seriously? Ktoś mi odpowie na to pytanie? Nie wiem, czy ktoś mi odpowie, ale wiem tylko tyle. Rozwiązanie tej zagadki będzie naprawdę ciężką sprawą. Gdyż nagle taki skillowy kierowca jak ja... Boże, skromność naprawdę... Skromność level 7. Dobra, o, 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 o! 3.34. Czy będzie pierwsza pozycja? A jednak! Takie zdezelowane auto, a mimo wszystko zająłem pierwsze miejsce.
Dobra jazda!
To chyba bardziej była kaskaderka niż jazda sama w sobie. No naprawdę, to wyglądało bardziej jak popisy kaskaderskie. No, tu fikołki, tu jakieś beczki, tu wyskoki, tu jeszcze się rozbijam, zaliczam wszystkie drzewa po okolicy.
Co się ze mną dzieje? Autentycznie. A tu jeszcze raz ta sama trasa, tylko że wariant B. Wariant B w sensie, że jedziemy teraz z powrotem. Ponownie sytuacja w stylu, że jedziemy najpierw do sklepu kartofle, a potem wracamy się z kartoflami już. I okej, już ktoś, ten ktoś, kto jest przed nami pojechał, więc została tylko nasza kolej. No to jazda, jedziemy ponownie. Tylko tym razem postaram się pojechać nieco spokojniej, aczkolwiek dbając bardziej o mój samochód, gdyż prawdopodobnie naprawy były masakrycznie, masakrycznie długie i być może... Kurczę, ciekawe co by było, jakby tu był system kar. Pamiętam w starych Colinach, że właśnie między poszczególnymi etapami można było dokonać serwisu samochodu, jednakże miało się na to określony czas, bodajże taką grową godzinę. I tak, każda modyfikacja miała swój określony czas na naprawienie. I oczywiście jeśli się przekroczyło ten czas, to no niestety, ale trzeba było ponieść karę czasową. A ta kara czasowa mogła nam solidnie dać po dupie. I generalnie utrudniała nam sytuację na kolejnych etapach całego rajdu. Oczywiście nikt z nas by nie chciał właśnie, żeby się takie kary otrzymywało, dlatego trzeba było kombinować, że tutaj naprawimy to, tutaj to, tutaj ta naprawa wydaje się ważna, gdyż może mieć znaczny wpływ na moją jazdę. Kurczę, no naprawdę, w tych starych Colinach trzeba było ostro kombinować, żeby tutaj w razie ewentualnych nieprzyjemności związanych właśnie z tym, związanych właśnie z naprawami, żeby właśnie uniknąć tych nieprzyjemności i ewentualnych kar czasowych. O, znowu bym zaliczył chyba beczkę efektowną, albo jakieś inne niedobre coś. Ale na szczęście postarałem się i... Kurczę, no, jednak się udało. Ale dobra, za czym to ja skończyłem? A, że generalnie jeszcze chciałem powiedzieć, że przez ten cały system naprawy i karania za przekroczenie czasu, jaki można było poświęcić na naprawę, gra jakby zmuszała do perfekcyjnej jazdy, taką jak tu robię. Nie, nie będę tego mówił, bo jeszcze wykraczę! I skończy się perfekcyjna jazda. No i właśnie gra zmuszała do perfekcyjnej jazdy, o czym tu przed chwilą mówiłem. I generalnie znowu mi coś tutaj dynda. Nie tak jak to powinno robić i... No i wykrakałem. Tak jak to właśnie mówiłem, że nie chcę krakać, bo się zaraz skończy dobra jazda i zacznie parada rozbitek i ogólnie niezbyt fajnych rzeczy dla mojego samochodu. Kurczę, no naprawdę, no tak się omijać, no nie wierzę, co ja robię. <laughs> Ja chcę z powrotem mojego skilla. Tutaj mi kawałek zderzaka już odpadł, bo się mu znudziło, stwierdził, że ma tego dość i idzie sobie. I nie będzie jeździł w takich koszmarnych warunkach. Rozumiem twój ból, zderzaku. Jak się to wszystko skończy, to wrócę po ciebie. Albo ewentualnie jakiś inny altruista się zatrzyma i weźmie cię do swojego bagażnika i cię zawiezie mi. Dobra, teraz by wypadało tą Jade Taylor wyprzedzić, gdyż ona trochę mi utrudnia tutaj zadanie.
Mające na celu szybką i efektowną jazdę. Nie, nie efektowną, chciałem powiedzieć efektywną. Seriously, krzak sprawił, że moje koło się uszkodziło w lekkim stopniu? Dobra, ja już się nie wtrącam po prostu. What?
Uczymy się przez całe życie, co?
What? Przepraszam bardzo, ale co się stało przed chwilą? Nie, ja po prostu kończę szybko nagrywać ten odcinek, bo to, co się tutaj dzieje, przechodzi moje ludzkie pojęcie. A ja już myślałem, że przejadę wyścig idealnie bez flashbacku, bez zużywania flashbacków, a tu niestety, ale gra stwierdziła: nie, musisz użyć flashback, bo dzisiaj masz pecha. I 3 minuty 13 sekund. Pewnie pierwsze miejsce, ale... No, pierwsze miejsce, tyle dobrego. Dobrze jednak, że wziąłem ten rajd samotników,
Naprawdę potrafisz jeździć.
bo to jednak sprawiło, że... O, odblokowano osiągnięcie, jak miło. Kit z tym, że to jest Games for Windows Live i z tej usługi praktycznie nikt nie korzysta. 20 level już w ogóle mam.
Mam dla ciebie nowe barwy.
Wow, jeszcze nowe barwy.
Właśnie udało ci się odblokować coś specjalnego.
Jeszcze nowy gadżet, wow.
Hej, stary!
Niezła jazda. Nie było na ciebie mocnych. To jest wyścig wyścigów. Główne zawody. X Games America. Tutaj jeżdżą tylko najlepsi kierowcy na świecie. Więc najpierw musisz dowieść, że na to zasługujesz.
Nowe zawody stały się dostępne.
Chcesz wiedzieć, co jest na topie? Na pewno Rajd Samotników World Tour.
A, to o to chodzi! Wróć tu, kiedy wygrasz jedne z trzech kwalifikacji. O kurczę, czyli mamy zajęcie na kolejny odcinek. Wow! Super! To mi naprawdę teraz bardzo odpowiada. Dobra, czyli mamy tak, Utah, Chiny, Maroko, ponownie Utah i Chiny ponownie. Kurczę, no, czyli trzeba będzie tutaj porobić trochę tego i tamtego. No, ale to już w przyszłym wyścigu, a tutaj tymczasem mamy na następny odcinek zajęcie i generalnie X Games America. Wyścig wyścigów? Nie, no to pojęcie, to stwierdzenie mi naprawdę nie pasuje. W ogóle jaka jest za to nagroda? 119 tysięcy. Najsik w sumie. Ale dobra, myślę, że już zakończymy ten odcinek pełen faili. Tylko tym razem nie były to faile celowe, tylko po prostu nie wiem, co się stało. Ale naprawdę już nie rozpatrujmy tego tematu więcej, także dziękuję wam wszystkim serdecznie za uwagę. To był DiRT 2. Ja jestem Recek. Trzymajcie się i czołem!